Dzień dobry, nazywam się Paweł Burzyński i omówię zadanie Szlachetna paczka z drugiego etapu Olimpiady Informatycznej Gimnazjalistów. W tym zadaniu dowiadywaliśmy się, że Jaś oraz Staś będą przechodzić po pewnym e, ciągłym mm, zbiorze numerów domów. Jaś będzie odwiedzał wszystkie numery podzielne przez J, natomiast Staś będzie odwiedzał wszystkie numery podzielne przez S. Naszym zadaniem było powiedzenie, ile paczek, czy też ile domów odwiedzi Jaś, przy założeniu, że Jasiu nie odwiedza już domów, do których wcześniej przyszedł Staś. Mieliśmy tutaj dwie możliwości. Jako pierwszy domem mógł odwiedzać Jaś lub jako pierwszy domem mógł odwiedzać Staś. Jeżeli jako pierwszy domem mógł odwiedzać Jaś, to możemy policzyć to z prostego wzoru. Mianowicie, wiedząc jaki jest numer ostatniego domu, policzymy, ile domów z przedziału od jeden do k odwiedzi Jasiu, jest to podłoga z k przez j, a następnie odejmiemy ilość domów z przedziałów od jeden do p minus jeden, które odwiedzi Jaś, jest to p minus jeden przez j. Jeżeli jako pierwszy zaczyna Staś, dodatkowo od wyniku musimy odjąć ilość domów, które odwiedził Staś, czyli k przez s podłoga odjąć p minus jeden przez s podłoga. W ten sposób znajdowaliśmy rozwiązanie w czasie stałym. Dziękuję.